Tak, kochani, nastąpiło przegrzanie akumulatorów e, intensywnym cięciem. Po prostu dużo ciąłem i, i po prostu przegrzał się akumulator. Nastąpiło do zwarcia w akumulatorze. To zwarcie spowodowało, coś tu się trzepnęło i poleciało na układ, e, układ scalony e, w tym, w tej wiertareczce. Później będę starał się dojść do tego, co w niej mogło tam trzepnąć się przez akumulator przegrzany. E, tu natomiast jak się powyjmuje te ogniwa, już się robią chłodniejsze, to po prostu te gazy z nich wychodzą i wracają do normalnej temperatury. E, później, jak znajdę chwilkę, to mam tu właśnie świetny sprzęt, który przetestuję te akumulatory i będę wiedział, co z tymi akumulatorami się dzieje, czy w ilu procentach one są zdatne jeszcze do użytku. Czy, czy są tylko już utylizacja, czy któryś z nich jeszcze będzie nadawał się do jakiegoś, do jakiegokolwiek użytku. No, że to fajne jest, bo tak, to jest ładowarka, rozładowywarka i tester. No i po prostu w ten sposób będę wiedział, co się dzieje po prostu z tymi akumulatorami, które nastąpiły. O, już się chłodne zrobiły. Tak, gazy uszły. Jest trzydzieści trzy. Było trzydzieści sześć. To chłodnieją. No, to jak już gazy ujdą, to już się no, robi taka norma. Ale jest to pewne, że one są już uszkodzone. Zobaczę w ilu procentach. No. No i sprawdzę właśnie, co z wiertarką się mogło stać, bo jeśli trzepnęło się coś tutaj i poszło na wiertarkę, to któryś z układów podobnych do tych w tej wiertarce się po prostu trzepnął. Lub dioda jakaś taka zabezpieczająca e, układ we wiertarce. Ciekawe, jak to jest. Czy to jest po prostu możliwe do zlokalizowania i zrobienia? Trudno powiedzieć. Będzie warto się dowiedzieć, no, czy jest taka możliwość, nie? Naprawienia takiej wiertarki na skutek przegrzanego akumulatora w pile tarczowej. Bo wiecie, pi piła tarczowa to tak dużo pobiera tej energii i po prostu jak się dużo tnie, to ona po prostu nagrzewa ten akumulator. No i po prostu przegrzała akumulator piła i później z tej piły wyjąłem akumulator i włożyłem do wiertarki, bo dzieliłem się jednym akumulatorem. Z piły do wiertarki tak na przemian. No i po prostu gdybym wziął inaczej, to byłoby lepiej. No dobra. No to hej. Za jakiś czas zobaczę, co tam.